Domówka z komediami u Sofii? Super. I nawet jest co przegryźć. Nie mogę odkręcić. Pomożesz, Oliwia? Wow, ale zakręcone. Ktoś to zakleił, czy co? No dajcie spokój. Wow, kto to? Nazywają mnie Jess, wykopaną królową zakrętek. Nie ma za co. Mamy to. Hasta la vista, baby. Co to było? Ej, spróbujmy. Dobra, idziemy. Wow! Okej. Dobra, dobra, dawaj. Ups. Dasz radę, Oliwia? No dalej. Och, no dalej, ty głupi korku. Ła! Od kiedy tak można palcami u stóp?
Ja i korek to jedność.
Wow, naprawdę działa. No i łapka. Ups. Kto to zrobił? Dobra, mięśnie, damy radę. Hej, gdzie ta butelka? No co, zaraz będzie ciepła.
Hej, dziewczyny! Co tam planujecie na dzisiaj? A może by tak spauzować na chwilkę? Uch, wreszcie trochę czasu dla mnie. Jessa? Dajże to. Niech się naje własnym sosem. Oj tam, oj tam. Hej, poczekaj. Uch, ale jestem głodna. Jest coś do jedzenia? Nie, jednak nic. Aż no. Dobra, coś musi być w lodówce. Są jajka. Coś z tym na pewno da się zrobić. No szybko smażcie się. Lili jeszcze nie wie, że Jessa jest przygotowana do ataku.
I pauza. Och, Lilia, cóż ty tam pichcisz? Ach, jajecznicę. Szkoda, że nikt ci nie zamiesza. To znaczy, dopóki nie wcisnę play. O nie, moje jajka. Już się przypaliły, co nie? Mój lunch! No dobrze, dobrze. Chyba będziesz głodna nieco dłużej, Lili. Ale jestem wkurzona. Masz, zjedz batona, bo gwiazdorzysz. Dobra, tym razem ci wybaczam. Wreszcie piątek wieczór. Mniam. Poprosimy dwa kawałki pizzy z pieczarkami. Proszę bardzo. Ojej, wygląda przepysznie. Ale zaraz. Przydałoby się trochę smaku. Ojoj, nadchodzi pauza. Lili, nie! Bam! Wiesz, co by tu naprawdę dodało smaku? Całe mnóstwo pikantnego sosu. Tak po prostu pozwolisz Jessie zrujnować jej pizzę? O rany, co za żenada. Jeśli przez żenadę masz na myśli śmieszne. No cóż, mogę spróbować. O nie, nie mogę patrzeć. Ej, nie jest tak źle. O Boże, dzwoń na straż pożarną natychmiast. Chyba nie ma tyle coli w restauracji, żeby ukoić twoje pragnienie, Jessa. Najpierw zawodowcy. Te dziewczyny to nie tylko silne mięśnie, ale też wielkie ambicje. I żeby nie przedłużać, amatorki. Fajna gwiazda. Jak myślisz, kto zostanie mistrzem w... Brakuje kogoś. Amy, no chodźżeż! Au, skurcz. Przecież to gra. Hej, co tu robicie? Znowu? Czyli prysznic musi zaczekać. Tę wersję Tetris wykonujemy we framudze drzwi. Dasz radę wejść na górę? Wow, macie naprawdę silne uda. Dobra robota. Ostrożnie! Tak, dobry z nas zespół, co nie?
Jeszcze nie skończyłaś. Co, jak wyście tu w ogóle wlazły? Ojej, trzymajcie się tam. Dobra, wchodź powoli. Ups, pupą prosto w twarz. Udało się. Schodźcie już, zanim padniecie. Będą jutro zakwasy, ale warto. Piona, dziewczyny. To ćwiczenie wymaga wyjątkowej siły mięśni i mózgu. Ale zaraz macie usiąść? A później się położyć?
Te krzesła to im niepotrzebne?
A na co, jeśli masz pod głową wygodne nóżki? Nieźle wami telepie. O nie, kończy mi się moc. Uwaga! Ludzie, co za trening! Kto ma ręcznik i Red Bulla?
No dobra, drogie panie, czas rozruszać kości i rozciągnąć mięśnie. Wystarczy kilka skocznych kroków, trochę dobrej muzyki i sporo entuzjazmu oczywiście. Wow, wyglądacie świetnie. Coś mi mówi, że już miałyście takie zajęcia. Zastanawiałaś się kiedyś, jak wyglądałyby zwykłe ćwiczenia w kostiumach sumo? Ano, zaraz się dowiesz, jak trudno jest wykonać codzienne ćwiczenia z nadprogramowymi kilogramami. Na co czekasz? Jesteśmy gotowe. Co mamy robić, instruktorko Wiki? A co mi tam? Zaczynamy, drogie panie. O, patrz, jak Jess i Sofia śmiesznie skaczą. Wcale nie wygląda, jakby te kostiumy były uciążliwe. To kolejna pozycja dla dwojga. Używając partnera jako przeciwwagi, pochylacie się w przód. Okej, to chyba damy radę zrobić. To jak? Zaczynacie, panie? Krok pierwszy. Złapcie się za ręce. Okej, raz, dwa, trzy. Brawo, to było łatwe. O, jakie wesołe kulki szczęścia. Następna pozycja ćwiczy siłę i równowagę. O rany, to mega trudne, a co dopiero w ogromnym kostiumie sumo? Och, chyba żartujesz. Mamy tak zrobić? W tym ubraniu? Okej, miejmy to już za sobą. Ty będziesz na dole, Jess. Ja chcę sobie polatać. No i hops. Dobra, teraz nóżki do góry i... Uważaj, Sofia, zgnieciesz biedną Jess. Wiesz lub nie, nawet zaczyna mi to wychodzić. Jakoś. O nie, delikatnie. Lecę! O, siemka! Wygląda to, jakby Sofia udawała rybę wyrzuconą na brzeg.
Okej, mogę już zejść? Dobra, turlam się stąd.